W poleceniu do tego zadania możesz znaleźć wzór funkcji, która opisuje ilość wody w basenie po otworzeniu korka odpływu po czasie, po czasie x wyrażonym w minutach. I teraz zobacz, gdybyśmy wstawili w miejsce x zero, czyli w momencie, w którym jeszcze nie otworzyliśmy odpływu, to widzimy, że w basenie jest dziewięć tysięcy litrów wody. A my chcemy policzyć, po jakim czasie w basenie zostanie czterdzieści procent, czterdzieści procent początkowej ilości wody. Czyli musimy wyznaczyć czterdzieści procent z tego, co jest na początku. czterdzieści procent zamienimy na liczbę. To jest czterdzieści setnych razy dziewięć tysięcy. Tutaj sobie skrócimy. czterdzieści razy dziewięćdziesiąt to trzy tysiące sześćset. Czyli po pewnym czasie w basenie zostanie trzy tysiące sześćset litrów, em, wody. I teraz tylko policzmy, po jakim czasie. Po jakim czasie, więc tutaj skorzystamy z tej funkcji. Wstawimy w miejsce y ilość wody, no, bez litrów, bez jednostki. I tutaj widzisz, w tym równaniu mamy x, który należy policzyć i ten x mówi nam o liczbie minut. O liczbie minut, którą mamy określić w zadaniu. Jeżeli dziewięć tysięcy przeniesiemy na lewą stronę, albo nie, minus sześćdziesiąt x przeniesiemy na lewą stronę, już będzie z plusem. Na prawą stronę przeniesiemy trzy tysiące sześćset, otrzymamy cztery tysiące, nie, pięć tysięcy czterysta. Jak podzielimy obustronnie to równanie przez sześćdziesiąt, to tutaj zera nam się skrócą. pięćdziesiąt cztery podzielić przez sześć to jest, to jest dziewięć i dopisuję do tego zero. X wyrażone było w minutach, więc mamy tutaj dziewięćdziesiąt minut. Tak możemy zostawić, e, odpowiedź, jeżeli chodziło o dziewięćdziesiąt minut, albo po prostu zamieniamy to na godziny. dziewięćdziesiąt minut to jest sześćdziesiąt minut i jeszcze pół godziny, czyli łącznie półtorej godziny.